Tańczę 13 lat. Na taniec trafiłem przypadkiem, bo siostra w ogóle chciała tańczyć i ona mnie przyprowadziła na kurs.
As we pass surely through every storm, a time for us someday.
I z Asią jakoś się tak zgraliśmy. No i jak zaczęliśmy tak tańczyć, to tak tańczymy teraz ze sobą już 5 lat.
Zaczęłam tańczyć od razu w Adik Bytom. Mnie na taniec przyprowadziła koleżanka. No i moim pierwszym partnerem był w sumie Szymon. No i tak razem do teraz <laughs> tańczymy.
My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you.
W każdym roku na pewno bierzemy udział w Mistrzostwach Polski,
W Grand Prix każdym takim,
w Grand Prix Polski, w Mistrzostwach Polski Akademickich. Od tego roku w sumie pierwszy raz startowaliśmy, ponieważ ja studiuję na pierwszym roku i dlatego mieliśmy taką możliwość. No i zajęliśmy dosyć wysokie miejsce, bo byliśmy w półfinale, mieliśmy 12.
bo w półfinale byliśmy.
miejsce bodajże, to jest bardzo dobrze jak na pierwszy raz.
As I walked on by, she could see from my face.
No jak trenujemy codziennie po 3-4 godziny, no to raczej jest mało czasu na tą naukę, ale zaoczne studia tak co 2 tygodnie, no jakoś daję radę.
No to nie ma czasu na naukę.
Un, dos, un, dos, tres.